Halo, halo Mietku, halo, halo Władku, witam serdecznie w piękny, dosyć ciepły wieczór w stolicy, gdyż dzisiaj nagrywamy dla Was właśnie stąd. Moi drodzy, wpadliśmy na pomysł, żeby dzisiaj zabrać i Was, i nas właściwie na niedawno otwarty nowy jarmark świąteczny. I właśnie dzisiaj jedziemy, właściwie zaraz będziemy jechali pociągiem do centrum, gdyż w tym roku jarmark jest pod Pałacem Kultury. Już raz byliście ze mną pod Pałacem Kultury w odcinku bodajże 38 albo którymś, a dzisiaj was tam zabiorę, ponieważ rok temu jarmark był przy kolumnie Zygmunta, w tym roku jest właśnie pod pałacem, więc jedziemy zobaczyć, jak to wszystko ładnie wygląda. Jeszcze parę dni temu był śnieg, więc byłby taki fajny już świąteczny klimat. Teraz niestety już go nie ma, ale to nic. Myślę, że jak tam dojdziemy, to klimat świąteczny nastanie, panowie i panie. Sprawdzimy sobie też, co dobrego jest do jedzonka, aczkolwiek ja po części już wiem, co jest, mniej więcej wiem, jakie są ceny, gdyż oglądając internet nie da się tego ominąć właściwie. Ale sam się upewnię, czy rzeczywiście takie ceny są. Zobaczę wielkości tych posiłeczków, tych pajd na przykład, albo bigosu, bo Jaćka powiedziała, że ma ochotę na bigos, więc jedziemy zjeść bigos. Zobaczycie też w tym odcinku znane wam osobistości, tak jak Marcinek. Marcinka już znacie z jednego odcinka. <laughs> Nie czuję, jak rymuję. I prawdopodobnie zobaczycie też Patryczka. I będzie też Monika. Córka Ciesika. Także zapraszam was na ten dzisiejszy, fajny, trochę świąteczny wieczór. Dzień dobry.
Machałem. Dzień dobry.
Jak taki nieuczesany.
Dzień dobry panu. Czyli złapaliśmy się, udało się.
Tak jest. A ty też będziesz z tym mikrofonem tak chodził?
No i dobrze. No, cały czas.
Ty musisz wywiad, że system, wiesz.
Ja nie udzielam wywiadów.
Money, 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 money.
Manie.
Moje wywiady są za drogie.
Darmo, darmo nie ten.
Nie stać nas na nich.
No. Teraz zanim pójdziemy oglądać jarmark, to zwiedzimy cały centralny w poszukiwaniu toalety.
Możecie poczekać tutaj na mnie generalnie.
A one teraz drogie są. Ty, Krystal by teraz kosztuje prawie stówę.
Myślałam, że jednak dobra, zaraz wrócę. Poczekacie tu na mnie?
Tak. Gdzie?
Patrz, tam stoi, tam jest, tam.
Gdzie?
Tam.
A tam na górze, faktycznie.
No.
Tu te jednorożce.
Ja mam tu swój wehikuł czasu.
<laughs> Wehikuł czasu purpurowy. Fajny klimacik, tylko mówię, szkoda, że śniegu nie ma.
Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Polecam, Patryk Sadowski.
Tylko powiedz, który. Siadam, o, nie siadam.
Nie wsiadasz jednak. Fajne.
Tutaj widzimy rzadki okaz DeLoreana, nowa wersja, tuningowana.
Elektryk.
Tak, to jest wersja elektryczna, napędzana nogami Lemana.
<laughs> Pedałuj, pedałuj.
Dalej, dalej, nogi Lemana!
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
<laughs> Siemano!
Wciśnij gaz, proszę.
Muzykę włączyłem teraz, nie słyszysz?
Odłączyli.
Gaz wciśnij, proszę.
Nie słyszysz?
Wciśnij gaz.
Nie pali. Czekaj, czekaj, nie pali! Nie pali, ty!
Ale chodzi jak wściekłe.
Nie pali. Gdzie pali?
Więc to jest wersja prototypowa.
Pa, pa, pa.
Dopiero wyjdzie. Dopiero wyjdzie. Tutaj kolega nam zaprezentował, jak to będzie wyglądało.
W 2034.
Aczkolwiek musimy jeszcze chwilę na ten model poczekać.
Szukamy teraz Moni. Podobno gdzieś tu idzie. Więc zaraz zobaczymy. Wyłapiemy ją z tego tłumu. Po, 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 po. Nie widzę, nie widzę. <laughs> Idzie, idzie, przebija się przez tłum. Idzie, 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 idzie. Jest. Bonjour.
A gdzie reszta?
Właśnie tam. No, idziemy.
Ty, za darmo chyba co dają, co?
No, na pewno coś muszą, bo tak normalnie by tyle ludzi nie przyszło.
Drama.
Będziesz na 72 odcinku.
Tak?
No.
O, dobra, dobrze się umalowałam.
<laughs> Pasi.
Pasi.
<laughs> Dobra. Gdzie jest Jadzia? Oddawaj Jadzie.
Nie mam Jadzi.
Dawaj.
Jadzia zaginęła.
Zaginęła w akcji.
Nie wiemy, gdzie jest Jadzia. Szukamy Jadzi.
Jadwiga!
Może panowie ochraniacze wiedzą, gdzie jest Jadwiga. To ja weź tak do niej podejść.
Jaćka!
Żeby wiecie może, gdzie jest Jadźka?
Wiecie może, gdzie jest Jadźka?
Nie, bo siedzą.
Ale weź, co to ma być? Masakra. Tak, właśnie.
Idziemy tłumem, tylko że czerwone światło.
Ja zaraz zrobię tak.
Czerwone światło. Wskakuj, Monia, na nich, oni cię zaniosą.
Sukienkę założyłam, ale trudno.
Człowieku. Aż dziwne, że jeszcze nikt nie trąbi. O człowieku, toż tam w ogóle nie będzie miejsca, żeby cokolwiek... Jaki ładny zielony ten, zobacz. Ładny.
Ja na takie koło to nie jestem ten zainteresowany, bo kiedyś w Bydgoszczy <laughs> wjechałem na górę
Nie jest, powiem wam.
Się zacięło.
i się, nie, no nie zacięło się, bo to tak wolno zjeżdżało i chciałem przyszpanować, bo kiedyś byłem ten młody i głupi.
No.
I mówię, ja to dam radę, a wiem, że mam taki lęk wysokości i ten, a ja dam radę.
I się sklikałeś się w majty.
Wjechałem na górę i prawie, prawie.
<laughs>
Jak zobaczyłem Bydgoszcz, tak wiesz, z lotu to mówię, nie.
No, ja to samo miałem w Zakopanem. Jak Jaćka ruszała tą gondolą, to myślałem, że bardziej tych rurek trzymać się nie dało.
Bo wyginało się prawie.
No. <laughs> Co to za konkurencja?
Tak, oni mają trochę większy.
Jo. Jakieś lampki, kamery.
Mikrofony.
A. Witamy serdecznie, mam na imię Taki Tok. O. Po angielskiemu.
Jakiś ten, international.
Wiem właśnie. A nie wiedziałem, że scena będzie z jakimiś tamtymi. No, a nie słyszysz? Ale kamera nie oddaje wielkości tego koła.
Dadzą mi Coca-Colę, jak pójdę?
Nie wiem, podejdź i zapytaj. Powiedz, dzień dobry. Jadzia poszła po Coca-Colę. I ma.
A wiesz co po głowie?
Za darmo.
Za darmo. Trzeba było wziąć 7.
A wiecie, że po coli się w głowie nic się nie robi właśnie.
Nic nie robi.
Haha.
Nic.
Teraz będziesz piła tą zimną kolę.
Tak.
Wzięła, bo była za darmo, typowo po polsku.
I potem będę szukała toalety przez.
Za darmo to i ocet słodki, nie? Fajnie by było tak dronikiem sobie oblecieć to dookoła. A to jest chyba zakaz strefy. Nasza strefa zakazu lotów. A byłoby fajnie. No. Bilet VIP na tego młyna kosztuje 200 zł. Już za 200 zł to można do Iławy pojechać. Skarpety można kupić. A fajne są jakieś? Ale brzydkie. Znaczy się tutaj to brzydkie. Takie rysunki, ja myślałem, że to z Mikołajem czy coś. Idziemy wygrać misia. O, dawaj, będziesz rzucał w kosza?
No ale to jaka kolejka jest, chłopie.
Ale myślisz, że ci wszyscy ludzie to w kolejce?
Dla mnie ciastka?
Ciastka?
Ciastka takiego.
To jest ciastka. A tego ciastka, jak ze tego, ze Shreka. Albo tego, pana Bombkę.
Nie, ciastka.
A bombka by była fajna, bo tam i poduszka, i przytulanka. Tam są churrosy.
Swojego ciastka.
Co to są churrosy?
To czego nie lubiłeś na Teneryfie, co ja nie tak. Pająki.
A, nie lubiłem tego.
Nie. Przecież były tłuste.
W sensie
Dzień dobry.
O, wiedziałeś?
No i teraz pytanie, czy grzaniec, czy piwko? Czy grzaniec?
Stań w tej kolejce tutaj do tego grzańca.
Do grzańca.
To ty stań do grzańca, ja stanę do żywca.
Ale wiesz co?
No.
To jest ta kolejka jedna.
Ale tu jest ciepły żywiec. No w garach jest przecież.
No w garach to ciepły będzie.
Nie, to jest serki góralskie. Klasyczne 8 zł.
To serki dają, a nie grzańca, ty.
Z żurawiną 9, z boczkiem 10, z boczkiem żurawiną 11. Subskrybujcie.
Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie.
Udostępniajcie.
Proszę.
Elegancko. Idziemy w poszukiwaniu bigosu. Bigos! Gdzie jest bigos? Soki tłoczone. Ogólnie jak na jarmark świąteczny to całkiem wesoło jest. Frytki z Amsterdamu. To powinno być tylko od polskiego rolnika, a nie tam z Amsterdamu. Pluszaki i zabawki. Hot apple pie i cinnamon roll. O, to dobre. No jak pachnie. O, tu mamy maskotki. Tam już dalej nie ma jedzenia. O! Przepraszam. Tu zobaczcie. Strzela się gola, a bramkarz cały czas broni. Muszę w miarę muszę Jadzie szukać, bo już na mnie nakrzyczała, że nie mogę tak nagle odchodzić. Jestem, jestem. Staram się cię widzieć. Zobaczcie, grzaniec, szklanka 400 ml, 28 zł średnio. Grzane piwko też było za 24. No nie, ewidentnie ten odcinek nie będzie płatny. <laughs> Ciekawe, czy znajdziemy ten bigos, który Jadzia chciała.
Tu jest pajda ze smalcem.
Gdzie jest pajda? Tak? Idziemy zjeść kawałek chleba ze smalcem za 20 zł? No zobaczymy, widzieliśmy, że dosyć spore są, więc może będą warte swojej ceny. Ale ludzi jest naprawdę masa. Tu Monika by mogła przyjść. Hałwa, hałwa, hałwa i coś pięknego, blok czekoladowy. Ale piękne rzeczy. Jadzia mnie wysłała po bigos, a sama stoi po pajdę. Ale domek ładny. Zobaczcie, jakbyśmy na Włościach takie mieli. Jeden domek dla gości taki, co? Kto by wynajmował? Ale klimacik.
A tu się zdjęcia robi. <gasps> Zobaczcie! Wow! Tam jest Mikołaj. I można sobie robić z nim zdjęcia. Ekstra. Kto z was wysyłał listy do Świętego Mikołaja? Takie skrzynce. Pamiętacie jeszcze, jak kiedyś były? Nie wiem, czy teraz są. Wszystko idzie mailowo. Ale Bartoś wrzucał, jak chciał resoraki nowe. Teoretycznie mógłbym jeszcze tam pójść zobaczyć, ale tam raczej biżuteria, jakieś torebki, buciki, kocyki pewnie. Ale no, gdzie jest bigos? Stoimy sobie z Jadzią, troszkę tańczymy. Nie jest zimno, ale tańcujemy sobie. Zastanawiamy się, jak długo można robić kanapkę ze smalcem.
Godzinę.
No.
Godzinę.
Godzinę czasu czekamy, żeby dojść w ogóle do okienka. Ja rozumiem, ludzi jest dużo, ale jak długo można robić kanapkę ze smalcem? Stwierdziliśmy, żebyśmy...
Ja bym ci zrobiła w 2 minuty.
No, bez kitu. Może oni pieką chleb albo świnie na smalec tam przerabiają, no.
Chyba świnie tylko.
Znaleźliśmy problem tej kolejki. Po prostu są dwie kolejki. Jedna jest z naszej strony, druga jest z tamtej strony. I tam osoby po prostu sobie wchodzą i zamawiają, a my nie.
1 hour later.
Myślę, że spokojnie godzinę czekaliśmy po te kanapki. Dwie kanapki ze smalcem, z ogórkiem kiszonym, z szczypiorkiem i cebulką prażoną. 27 chyba złotych. Zaraz zobaczymy, czy warto. Trochę hamówę zrobiłem, bo tak jak kolejka była z jednej strony, kolejka była z drugiej, to ja stanąłem na środku.
No bardzo dobra robota.
I podszedłem tam szybciej niż Jaćka. Także konsumujemy. Nie pamiętam teraz, którą osoliłem. Chyba tą, bo jest tu sól. Ale jak będzie niedobre, to oddam, nie? Na razie sam ogórek. Chleb ze smalcem, który ładnie wygląda. Ale powiedziałem, że wystoję w tej kolejce tak długo, jak trzeba będzie, bo to jest tradycja, żeby na jarmarku coś zjeść i wypić grzańca. Grzańca nie wypiłem, ale pajdę mam. Do niczego więcej stał nie będę. Za dużo ludzi, za duże tłumy, za duże kolejki. Nie mówiąc o tym, że paniom, które robiły tą pajdę, się w ogóle nie śpieszyło. No ale co mają się śpieszyć?
No. Godzinę staliśmy, nie wiem, czy dobre po to, żeby godzinę stać. W domu bym spokojnie zdążył obiad zrobić. No.
To są realia dzisiejszych czasów.
No niestety, no.
Ja mogę spróbować.
Mili państwo nawet mi smacznego życzyli. <laughs> Jak zawsze, godzina czekania, 5 minut jedzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Ale i tak pełen sukces, że się oddali.
Siema. Co masz?
Mam ten barszcz czerwony.
Barszcz. <laughs> Chciałem powiedzieć.
Mam barszcz czerwony, tylko uszek mi nie dali do niego, ale generalnie jest dobry.
Ile czekałeś?
25 minut.
Patryk, a ty jesteś chory, czy nie?
My za pajdą godzinę.
Nie, a co? A powinienem być? Nie, dla zdrowotności właśnie piję barszczyk, więc jestem zdrowy.
No.
Jest jakaś 20, tak? Czy nie jeszcze?
No i co?
19:30 w sobotę i ty barszcz pijesz?
Ale bez uszek.
A w Wigilię barszcz się pije o 16, ty.
No właśnie, typie.
<laughs> Ty dopiero o 20 pijesz. To jest kolejka do młyna. Podobno 3 godziny się stoi. Można? Żeby się przejechać do góry? A myśmy 2 dni temu byli wyżej niż w tym młynie. Tam na tarasie. Dajcie spokój. Dobrze, że ciepło jest. Jakie cieplusie. Proszę bardzo. Takich to by nie zmarł. Kolorowe czapinki. To też ładne. By mieli takiego bobasa, to by mu kupili, by mu ciepło było.
Ciepło by było w dupku.
<laughs> Ciepło. Ciepło by było.
W dupku i w plecku.
W plecku. W główku, bo to kapturę ma. To takie indiańskie szale. Bransoletki szczęścia. Namówiliśmy dwóch trenerów Legii, żeby poszli strzelić gola w tego obracającego się bramkarzem. Dasz radę strzelić?
Ja już kiedyś strzeliłem.
<laughs>
I nie był to samobój.
Jak Marcin strzeli gola, to daję cię lajka. Dla Marcina. Zobaczymy, może Patrykowi się uda.
No, klimacik się zrobił świąteczny. Impreza ze świętami w jednym.
Patryk mi popsuł tą imprezę, tą muzykę, bo puścił mi indyjską wersję tego.
Czemu? Indyjską wersję.
Indyjską wersję Last Christmas.
Tak?
Jak macie ochotę, to posłuchajcie sobie przed świętami. Bardzo fajnie. Bardzo fajne. <laughs> Polecam, polecam ja.
Indyjska wersja lat. Włączymy wam, bo ten odcinek i tak nie będzie płatny, więc posłuchajcie sobie teraz.
Jak nie będzie płatny?
Nie będzie, bo muzyka jest w tle oryginalna i w ogóle.
Okej.
No. Mam nadzieję, że tu nie będzie kolejki. Nie będziemy stali półtorej godziny, żeby kopnąć w piłkę. Trybuny nawet są. Chłopaki trochę potrafią w piłkę. No i niestety to jest ten moment, kiedy muszę bardzo przeprosić, ale nie mam filmików ze strzału obydwu zawodników. Nie wiem dlaczego, nie wiem gdzie się podziały, więc po prostu musimy przejść dalej. Serdecznie panowie przepraszam.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Tutaj się idzie o wiele lepiej. Tam jest tragedia. Ale ładnie.
I drogo, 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 drogo.
No drogo, drogo, no. A, coś jak piwo na koncercie, albo nie wiem, jakieś tam chipsy, nachosy na meczu. To wiesz, zawsze to będzie zarobek na takich rzeczach, nie? I wiadomo, że ludzie kupią, tak jak my. Staliśmy godzinę po chleb ze smalcem. No to... I tak to będzie zawsze sprzedawane, i tak będą zawsze kolejki, i tak będzie to nakręcanie tego całego biznesa. Po to się chodzi do roboty, żeby sobie na takie pajdy pozwalać.
No, żeby sobie...
No.
Po to się robi 3 dni, żeby 15 minut sobie to
<laughs>
Złota maksyma, wiadomo, no.
No ale taką VIP-owską gondolą by pojechał, co? Za 200 zł?
Podsumowanie jarmarku. Generalnie polecam. Jako takie doświadczenie, jak nie masz co robić.
Ale już tak bardzo, bardzo nie masz co.
Tanio to już było. Drogo, bardzo drogo. Co kto lubi. Zapiekanka 33 zł.
Z koperkiem.
Z koperkiem.
W Żabce masz za to dwie pizze.
Robię lepszą. Nie to, żebym się przechwalała. Diabelski młyn ładny. Ładny. I za darmo. Popatrzyłam za darmo, więc zaoszczędziłam 200 zł na przejeździe.
Jak za darmo. Stąd ta kolejka. Bo za darmo.
Bo za darmo, nie, znaczy ja za darmo stałam, patrzyłam.
Aha!
Przejazd 200 zł, więc dwie stówy mi w kieszeni zostały.
No dobra.
A teraz myślę, że idziemy na lepszą część wieczoru. Za darmo. Też jest ciekawie. Będziemy jechać metrem.
Pewnie wydamy pewnie połowę tych pieniędzy, które wydaliśmy na jarmarku, a będziemy...
A żarcie będzie na 3 dni.
Tak, no. Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Ty to lubisz w kamerę, widzę.
Oh, Oh, baby. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with fire in his heart, a man undercover, but you tore me apart. Oh, now I found a real love. You will never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.